dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. Drogi Stefanie, gdy siadam do tego listu, jest pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia. Długo bardzo się do jego napisania przymierzałem, ale postanowiłem napisać go właśnie w te tak bardzo rodzinne święta, żeby samemu się przekonać, że o was nie zapomniałem i żeby przekonać was. Oczywiście mówiąc was, mam na myśli tych, którzy są w dziurze i tych za kratami. Wczoraj Artur narysował ładnie Solidarność oraz na osobnych karteczkach nazwiska tych wszystkich ukrywających się i znanych nam z nazwiska więźniów. Karteczki te leżały na osobnym nakryciu podczas kolacji wigilijnej. Chociaż w ten sposób chciałem zneutralizować tę zadrę, która zawsze daje znać o sobie. To znaczy myśl o tym, iż was rok temu opuściłem. Nie, oczywiście nie oceniam tego jako mojego błędu. Wręcz odwrotnie. Uważam, że mimo wszystko postąpiłem słusznie. Ale czy przy podejmowaniu tego typu decyzji można być tak do końca pewnym swego? Człowiek, jeśli chce, może znaleźć moc argumentów przekonywających jego samego, że postępuje zawsze słusznie. Często tak właśnie czynimy. Ale jeśli ktoś zachował choć trochę samokontroli przed samouwielbieniem, to musi wiedzieć, że istnieją też inne racje, inne argumenty, w danym momencie równie słuszne i moralne, jak moje własne. Ale ta zadra, która siedzi, nie tylko boli, również pomaga. Zawsze wtedy, gdy brak już sił lub gdy człowiek ma wszystkiego dosyć, nie pozwala przyhamować czy zatrzymać się, bo wtedy bardziej boli, więc rusza się do przodu. Później człowiek widzi, że jednak tylko mu się zdawało, iż więcej nie można. Zawsze można więcej. Oczywiście nie zrozum tego może przydługiego wstępu utrzymanego w minorowym nastroju jako oznaki mojego wyczerpania czy złej kondycji. Nic z tego. Myślę, że jeszcze długo mogę ciągnąć ten wóz, który mi los i ludzie, w tym i ja sam, doczepili. Zawsze się można przecież pocieszyć, że inni mają gorzej. Na przykład, na przykład za przeproszeniem ty. Tak bowiem podle jesteśmy skonstruowani, że nic nas bardziej nie podnosi na duchu, jak większa niż nasza niedola innych. Na szczęście ci inni, którzy są dla nas fundamentem, mają takowy również sami. Tylko kto jest na samym końcu? Spróbuję ci w tym liście opisać moje widzenie sytuacji Solidarności, nastrojów wśród ludzi oraz co może z tego wynikać. Oprę to na faktach, które mnie samemu się zdarzyły lub wiem o nich od innych z pierwszej ręki. Pozwoli to na trzymanie się blisko rzeczywistości. Ale nie będę pisał tylko o sprawie, również o życiu tutaj. Pamiętam bowiem, że przypomniałeś mi, iż to cię również interesuje. Od ostatniego listu, który do ciebie napisałem, jeśli chodzi o moje życie rodzinne, niewiele się zmieniło. I to chyba dobrze. Chyba ci jeszcze nie napisałem, iż w czasie ferii wiosennych w lutym nauczyłem się jeździć na nartach. Pierwszy raz w życiu to robiłem, a już po kilku dniach zjeżdżałem jak stary. Co prawda ze sprzętem było kiepsko, ale zdarzył się ten cud i nie połamałem gir. Sprzęt to miałem wysokiej klasy. Jednego razu zakręciło mną bardzo mocno. Już myślałem, że odjadę do szpitala, gdyż zabolała mnie mocno noga. Gdy tuman śniegu spadł, patrzę, a obok stoi narta z przypiętym butem. W pierwszej chwili pomyślałem, że stopę mi urwało. Ale nic z tych rzeczy. Bezpiecznik nie puścił. Ale chociaż buty miałem mocno spięte, to noga mimo to z nich się wysmyknęła.
Podobno to rzadki przypadek. Myślę, że to dlatego, iż but był o dwa numery za duży. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku już chyba nie pojeżdżę, gdyż nie będę miał sprzętu. A szkoda, bo to była fajna rzecz. Nie mam jednak forsy, aby coś kupić. Odkładam więc tę przyjemność do lepszych czasów. Może nie zwapnieją mi tak szybko kości. A w ogóle to mam świetną kondycję, ponieważ poruszam się głównie środkami publicznej komunikacji, więc muszę wszędzie skracać czas. Biegam więc dziennie po kilka kilometrów. Czasu nie sposób jednak przeskoczyć. Większość spraw można załatwić tylko wieczorem. Wtedy więc głównie pracuję. Ostatnio przed wyborami smutni sprawili mi wielką, przyjemną niespodziankę. Otóż ja po raz pierwszy brałem udział w wyborach. Chodzi o udział w zorganizowanej przez podziemną Solidarność akcji bojkotu wyborów do Sejmu. Nie mając doświadczenia, latałem często potrójnie. Proporcje są bowiem takie, że aby ci jeden człowiek coś zrobił, musisz oblecić trzy, pięć osób. Reszta obiecuje i nic nie robi. Ganiałem więc jak kot z pęcherzem. W dodatku na trzy tygodnie przed wyborami ciężko się rozchorowałem. Leżałem, nie mogąc wstać, dwa tygodnie. Dostałem zapalenia stawów. Gdy wyszedłem z domu, został tydzień, w ciągu którego musiałem wszystko przygotować. Co się dało, zrobiłem. Nawet codziennie od dwudziestej drugiej wyruszałem z kolegą, aby sobie przypomnieć czasy sprzed sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Myślę, że odwaliliśmy w tej materii kawałek ładnej roboty. Różni ludzie na mnie wyklinali, że jestem wariat. Ale ja uświadomiłem im, że jeśli na tę robotę wychodzę czysty, bez obstawy, to ryzykuję dokładnie tyle, ile ryzykują ci młodzi, nieznani często ludzie, a nawet mniej. Myślę, że gdybyś tutaj był, to robilibyśmy to obaj, bowiem w tym momencie najważniejsze było dotarcie z naszymi argumentami do jak największej ilości ludzi.
I oto w czwartek rano zjawili się panowie. Zrobili pobieżną rewizję i zabrali mnie na Mostowo. Pałac Mostowski, gdzie znajdował się Stołeczny Urząd Spraw Wewnętrznych. Ja cały czas się śmiałem z dwóch powodów. Pierwszy był taki, iż każdy z nich robił inny kąt pokoju. Jeden natomiast był tak nadgorliwy i jeszcze raz po innych sprawdzał. Stała duża torba i ten gorliwy pyta się dowódcy grupy, czy ją robił. Pan odpowiada, że tak, co rzeczywiście było prawdą, ale ten jeszcze raz ją otworzył i zaczął grzebać. Na to wszystko odpowiada trzeci. Jak to? Przecież to moja torba. Oczywiście zaczęliśmy się śmiać. Ja i Bogusia. To, to jest żona Zbyszka Janasa. I ja nie przestałem <laughs> nawet, jak mnie już wsadzili. Próbowali przesłuchać mnie, ale jak zwykle odmówiłem odpowiedzi i podpisania czegokolwiek. Więc załadowali mnie do aresztu. Dla mnie był to istny raj. Przecież byłem tak umordowany i wyrzuty sumienia nie pozwoliłyby mi normalnie ani na chwilę wypoczynku. A tu na luzie powaliłem się i przeleżałem lub przespałem pięćdziesiąt cztery godziny. Tyle mnie trzymali. A oni myśleli, że mi dokuczyli. <laughs> Gdy mnie wypuścili, zdołałem jeszcze całą niedzielę w dniu wyborów popracować. Nie wyszły mi one tak, jak powinny, ale pocieszam się, że złożyło się na to kilka przyczyn. Przede wszystkim choroba, brak doświadczenia i w końcu areszt. Ale dzięki temu doświadczeniu potrafię już ocenić skalę zaangażowania. To była naprawdę wspaniała sprawa, ta kontrola wyborów. Możemy być z jej wyników dumni. Żeby to wszystko zrobić, trzeba było, wierz mi, nie do oszacowania energii i poświęcenia tysięcy ludzi. Na tym tle w pewien sposób bledną nawet negatywne odczucia wynikające z tego, iż tak poważna część ludzi Poszła jednak na wybory. Z drugiej strony nie można zamykać oczu na dużą bierność i inercję często kiedyś czynnych i zaangażowanych ludzi. Później był tydzień więźniów politycznych. Znów mnóstwo pracy, a efekty mierne. Oczywiście odbyło się wiele imprez, wystaw, ale zaangażowanie ludzi niewspółmiernie małe w stosunku do wagi problemu. I to zarówno działaczy, rodzin uwięzionych, jak i zwykłych ludzi. Kościół zbyt często też brał uszy po sobie. Jak hierarchia zaczęła wyciszać sprawę więźniów w kościele u księdza Popiełuszki, to stało się tak, iż na mszy w intencji więźniów ksiądz mówił tylko o budowaniu kościołów. Tak to jednak jest, gdy opieramy się na innej, tak to jednak jest, gdy opieramy się na innej sile, to musimy się do niej dostosować i raz z nią, jeśli jest szansa, wspinać się do góry lub lecieć w dół. Było błędem to szerokie zaangażowanie się w Kościół. Jest to wspaniała instytucja, ale zbyt podatna na naciski i taktyczne ustępstwa. A nasz ruch musi być bardziej niezależny. Nie mam poglądu, jak to wygląda gdzie indziej, ale u nas w zakładach mechanicznych Ursus zupełnie nieźle. Kiedyś popełniłem błąd, oceniając, że ludzie, którzy w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy prowadzili T K Z, Tajny Komitet Zakładowy, pełnią swe funkcje tymczasowo. Okazało się, że oni robią to po dziś dzień, a ci, na których tak z początku liczyłem, w większości oleli wszystko lub prawie wszystko. Na przykład Arek Czerwiński nie robi nic. I nie widać, żeby miał ochotę coś robić w przyszłości. Zaangażował się i zafascynował robieniem pieniędzy. I nic poza tym go nie interesuje. Z początku myślałem, że po pierwszym okresie im to przejdzie.
Działacze N S Z Solidarność w zakładach mechanicznych Ursus zaangażowali się w tworzenie spółdzielni pracy dla działaczy związkowych. Żeby bowiem rozkręcić ten interes, musieli się całą duszą w niego zaangażować. To jest normalne i zrozumiałe. Ale powinien przyjść okres, w którym zmienią się trochę proporcje. A tu im dalej, to mniej na to nadziei. Chyba jednak władze wiedzą, co robią. Na początku dziwiłem się, że im pozwolili założyć ten interes. Teraz wiem, że doskonale władze wiedziały, co robią i się nie pomyliły w tych kalkulacjach. Może uda mi się jednak ten ich pęd do zbiorowego, społecznego samobójstwa powstrzymać. Muszą sobie bowiem przypomnieć, że mają jakieś zobowiązania w stosunku do tych, którzy im zawierzyli. Jak już na pewno wiesz, nie pojechałem do Francji. Dwukrotnie odmówiono mi paszportu. Nie uda mi się więc nic załatwić. Nie czuję się jednak rozczarowany, gdyż wiedziałem, że tak będzie. Jeśli chodzi o ten drugi wyjazd, to chociaż jest on bardziej prywatny i politycznie neutralny, to jednak zakończy się najprawdopodobniej tak, jak i ten pierwszy. Na razie więc odpuszczam sobie. Gdyby jednak coś, to dam ci oczywiście znać. Przed świętami byłem trochę podłamany, gdyż nastawiłem się na znalezienie dla was kilku chat. Okazało się jednak, że jest gorzej, niż mogłem się spodziewać. Miałem uzbieranych kilka numerów, które próbowałem uruchomić. Okazało się, że w stu procentach trafiłem w płot. Oczywiście każde z miejsc odwiedzić musiałem kilkakrotnie po to, aby w końcu usłyszeć nie. Hmm. Pal go diabli. Ale najgorsze jest to, iż tak minimalna jest moja skuteczność. Przypuszczam, że nie tylko moja, ale to żadne pocieszenie. Ostatnio wziąłem sobie dwa tygodnie rozbratu z rewolucją. Przez cały czas siedziałem w domu, zajmując się dziećmi.
Ja bowiem miałem dość już ludzi, spraw, wszystkiego. Bogumiła natomiast miała już dosyć siedzenia na okrągło w domu. Ona więc biegała po mieście, załatwiając tysiąc spraw zaległych. Chodziła na kawę do znajomych, spotykała się z przyjaciółkami, między innymi z twoją Wacławą. Musiałem to zrobić z dwóch powodów. Aby mieć chwilę czasu na refleksję i aby żona mogła odpocząć i zobaczyła we mnie człowieka, a nie tylko rewolucjonistę. Od czasu do czasu potrzebne jest takie zatrzymanie się i obejrzenie do tyłu. Mogło się bowiem w międzyczasie zdarzyć, że ci, którzy razem z nami biegli, zostali tak bardzo w tyle, że nie mając szans do nas dojść, zrezygnowali. Krótko mówiąc, jest paru facetów w tym kraju, którzy dość wysoko podciągają poprzeczkę czynu, ale nie wszyscy są w stanie zbliżyć się do tej wysokości. Nie próbują więc nawet potrenować, ale od razu rezygnują. Ale szkoda tych ludzi. Lepiej trochę tę poprzeczkę zaniżyć. Niech oni też mają szansę. Grozi nam bowiem stanie się awangardą klasy robotniczej, przesiąkniętą pogardą dla ludzi, którzy są słabi. Próbuj ty też wziąć sobie czasem trochę wolnego i zdobądź się na refleksję. Ja doszedłem do wniosku, że mam dosyć bycia zawodowym rewolucjonistą. I chociaż moja rozprawa z zakładem jest niezakończona, to jednak przegrywając ją, musi się to stać automatycznie, gdy pójdę do innej roboty. Pójdę gdzieś pracować. Jest to bardzo potrzebne dla równowagi ducha.
Oczywiście o innych swoich obowiązkach nie zapomnę. Jedyna rzecz, yy, którą będę musiał zrobić, to pożyczyć forsę i kupić jakąś gablotę. Bez tego bowiem nie dam rady utrzymać kontaktu z zakładem, do czego z kolei nie mogę za żadną cenę dopuścić. Podróż jednak ode mnie z domu w jedną stronę trwa y, półtorej godziny i więcej. Jest więc niemożliwością tracić tyle godzin. Ale nad tym zastanowię się dopiero wiosną. Teraz będę już kończył. W czasie pisania tego listu zapomniałem o wielu sprawach. Myślę, że poruszę je w następnym liście. Przepraszam za styl, ale śpieszyłem się bardzo, żeby zdążyć w czasie snu córeczki. Potem to będzie niemożliwe. Właśnie słyszę, że wstała i nawołuje mnie z drugiego pokoju, ponieważ piszę przed Sylwestrem. Życzę i tobie, i innym przyjaciołom z dołu, aby następny Sylwester był już spędzony przez was w domu i w wolnej Polsce. Napisałem do was wszystkich kartki z życzeniami, ale nie wysłałem, gdyż przemyślałem sobie, że angażowanie ludzi w przesyłanie kartek jest nie do przyjęcia. Oni przecież ryzykują cały czas. Ale kartki te są zapełnione serdecznymi moimi myślami o was. I to jest chyba najważniejsze. Do zobaczenia. P S. Jak zostanie uruchomiona skrzynka, której adres przesłałem Zenkowi, to jest Ewie Kulik, to umówimy się na spotkanie. Zmień imię Stefan na inne, gdyż jednego z ludzi S B pytało, kto to jest. Istnieje projekt zamknięcia biura w Londynie. Byłby to chyba duży błąd. Jeśli możesz i uznasz to za słuszne, zablokuj tego rodzaju decyzję. Piotr.